Właśnie jest godzina 17 i ostatni, który nie zaśnie, wygrywa 10 tysięcy złotych. Jeśli zaśniesz, czeka cię psikus i kara. Żeby tego było mało, uczestników czekają cogodzinne wyzwania, które będą coraz bardziej utrudniać niezasypianie. Gotowi? Start!
Ej, czemu my biegniemy? Mamy po prostu nie spać, nie?
A wy idziecie ze mną, bo muszę wam coś pokazać. A tutaj mam swój sekretny pokój. Uczestnicy nie wiedzą, że w każdym pomieszczeniu mam ukryte kamery, przez które będę ich podglądać, aby mieć pewność, że nikt nie zasnął.
Mój sposób, żeby nie zasnąć, to czymś cały czas się zajmować. Zacznę od posprzątania pokoju.
Widzowie, to będzie łatwiejsze niż nam się wszystkim wydaje, a przynajmniej mi. Moim sposobem, żeby nie zasnąć całą noc, to jest aktywność fizyczna. Akurat tak się składa, że w łazience mamy rowerek, także całą noc będę tu biegał. Let's go!
Słuchajcie widzowie, dzień jak co dzień, dużo montażu, przewiduję dzisiaj całą nockę przy tym, bo bardzo duży projekt, ale co wam będę teraz gadał, pora montować po prostu. A przy odcinkach Tritsusa nie da się zasnąć.
Ja będę ochlapywał się wodą, żeby po prostu nie usnąć, czyli tak, idziemy do basenu, moczymy ręczkę i... O! I od razu zimna woda, od razu pobudza krążenie i w ogóle się nie chce spać.
Dobra, także jak widzicie, jestem w kuchni, bo jest to miejsce, w którym zawsze jest coś do roboty. Albo można coś zjeść, albo wziąć się za sprzątanie i wtedy można nie spać przez długi czas.
Nikt o tym nie wie, ale moja tajna strategia, żeby nie spać całą noc, to jest jedzenie, przeszkadzanie innym i granie. To jest najlepszy przepis na wygraną.
I wszyscy biegają po chacie i marnują energię. Przez to zaraz pójdą spać. A ja mam genialny pomysł. Naładuję energię już teraz. Ach, tylko taka 5-minutowa drzemka. Mam nadzieję tylko, że nikt nie zauważy.
Uwaga, uwaga, wszyscy macie 60 sekund, aby zebrać się na dole!
Biegnę, biegnę!
O, czy ja słyszałem zbiórkę?
Elo! Elo! Co tak szybko?
Lecimy.
Zanim zaczniemy pierwszy challenge, widzę, że brakuje jednej osoby. Poczekajcie, ja muszę to sprawdzić. Zobaczmy, gdzie on jest. Tu nie, tu nie. O, jest! Widzicie? Zasnął! Dobra, idę powiedzieć reszcie. Nie zgadniecie, kto odpadł. Kto? Zipek!
Co? Nie było. Jak to? Czy on zasnął?
Zasnął i Wiem, gdzie jest i teraz trzeba mu dać nauczkę.
Nie. A wiecie, czego najbardziej nie lubi Zipek? Jak się go budzi wodą.
No śpi, no śpi. Dawajcie.
Co jest grane?
Mamy!
Co? Ja wcale nie spałem! Ej, ja tylko miałem zamknięte oczy.
Ej, Zipek, bardzo się spociłeś w nocy.
Stary. Stary, to niczego nie zmienia i tak czeka cię teraz kara.
I to ma być kara? Mega easy.
Easy? Ale to jeszcze nie koniec kary.
Jak to?
Zipek, dokładnie, to nie jest kara, to jest! Oj. Ej, śnieżki!
Zipka teraz można natrzeć. Patrz, patrz.
O nie, jaki cham!
Ej, dobra!
Jaki?
Chłopaki, jest strasznie zimno, wracamy?
Tak, chodź.
Dobra, Zipek, odpadłeś? Na razie.
Na razie. Ej, zaraz, a kto mnie stąd ściągnie? Ej, chłopaki! Kurde!
A więc nadszedł czas, żeby troszkę was wymęczyć, więc przystąpmy do pierwszego challenge'u. Musicie złapać lecącą chusteczkę z góry, zanim dotknie podłogi. A więc jazda!
Co?
To nie może być takie trudne. Oj, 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 no nie. Do mnie spadło najszybciej.
Co jest? Moje kolanka! Ej, w ostatniej chwili to złapałam i poświęciłam moje kolana, więc mam nadzieję, że warto i wygrałam coś fajnego.
Mati! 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 Nie!
Nie!
Jak? Mati! Jak?
Co jest grane?
Dobra, tak się składa, że ogólnie zawsze ze sobą noszę swoje chusteczki. Ona jest trochę lżejsza, więc będzie dłużej spadać.
To nie są przypadkiem te same, co są u ciebie na biurku co wieczór?
Jest Paweł! Paweł jest!
Oszustwo!
Jest!
Nie wierzę w to, że przegraliśmy.
Ja też w to nie wierzę, ale ja chciałem być w garderobie.
I tu mamy spać?
A przegrani za karę muszą spędzić 30 minut zamknięci w garderobie. Ale żeby nie było tak łatwo, w ciemnej garderobie.
Właśnie nie wiem.
Ej!
Czemu to jest ciemno?
Nikt nie mówił, że będzie ciemno.
Stary, ja się boję ciemności.
Teraz łatwiej jest zasnąć, to ma sens.
To prawda.
Chłopaki są już zamknięci w garderobie, no oprócz przegranych są też wygrani, więc ci, którym udało się wygrać challenge, dostają w ramach pomocy napój energetyczny. Proszę sobie wybrać.
Ja chcę zero, ja chcę zero, biały, biały.
Po kolei wszystkie odpalamy. Jeden.
Nie, jest jeszcze jeden.
O, to bierz.
O, ale mnie cały czas boli to kolano.
Trzymaj, Paweł, to.
Nie chcę, to jest niezdrowe.
Paweł?
Wszystkie trzy otwieramy.
Daj mi jakąś inną nagrodę. To jest energetyk, stary.
Energetyki!
Ej, Wiktor, coś mi się przyczepiło, gdzie to jest? Ej, chwila! Mati śpi! Ej, co jest? On odpadł, chrapie. Czekaj, a, weź mi to odczepić. Stary, patrz. Mati!
Ja pierdzielę, co jest?
Przegrałeś, przegrałeś! Oskar!
Oskar! Mati zasnął!
Co jest, co jest?
Patrz, Mati zasnął!
Mati zasnął!
Wstajesz, będziesz karany teraz.
Nie, no czekaj.
Daj!
Muszę montować.
Daj!
Muszę montować.
Nara, ej, czy my możemy stąd wyjść, Oskar?
Tak, już możecie, no.
Jest!
Mati, jesteś gotowy na swoją karę?
Nie.
Bardzo dobrze!
Co jest? O, jak Oskar! O, przestań, Oskar!
Nie uciekaj!
Stary, to jest easy, stary.
Tak? To dawać go śnieżkami!
Jesteś głodny? Mhm. Chodź, zjemy coś.
Dobra, Mati, teraz możesz iść do domu. Od naszego ostatniego challenge'u minęło już trochę czasu, więc sprawdźmy, jak radzą sobie inni uczestnicy. Igor, jak sobie radzisz z niespaniem?
Stary, jest dziwnie, ale okej.
Jaki masz sposób, żeby nie spać?
Teraz po prostu skupiam się na punkcie w ścianie, żeby, wiesz, skoncentrować na czymś umysł.
Medytujesz.
Medytuję, no, ale z otwartymi oczami, żeby nie było.
Fajnie, widziałeś gdzieś Pawła?
Stary, ja ogólnie słyszałem, że on chce wejść do basenu.
Do basenu chce wejść?
Że Paweł chce wskoczyć do basenu. Tak.
Dobra, zobaczmy, co u Pawła. Paweł? Jak idzie ci z niespaniem?
Oskar, tak się najadłem. Chyba zaraz przysnę ogólnie, jest masakra. Ale jeszcze sobie radzę, ja bym sprawdził co u domu, nie?
Dobra. Ej, zamknięte są drzwi. Czyżby tutaj zamknęła się Dominika? Chodźcie, sprawdzimy to na monitoringu. Zobaczmy, gdzie może być Dominika. Tutaj jej nie ma, tu. Tutaj ktoś leży. Czy to może być Dominika? Cofnijmy trochę. Tak, widać, jak Dominika się przykryła. Chodźmy ją wybudzić. Teraz zrobimy Dominice małego psikusa i wybudzą ją straszne klauny. Brawo, Dominika! Przegrałaś!
Nie!
Ale teraz czekaj.
Ja nie spałam!
Spałaś i teraz czeka cię za to kara! Dobra, Doma, oto twoja kara. Czy masz jakieś ostatnie słowo?
Chyba mam. Chciałabym jeszcze pozdrowić. O! Nie dałeś mi nawet dokończyć!
Yeah! Doma wpadła właśnie do basenu, a kolejnych uczestników czekają już tylko coraz trudniejsze wyzwania. Uwaga, uwaga, drodzy uczestnicy! Proszę się zgromadzić na dole 60 sekund!
Oskar, ja tutaj jestem.
Kolejnym wyzwaniem jest szybki mecz w koszykówkę. Uczestnicy podzielą się na dwie drużyny. Wiktor i Igor, wy będziecie razem. Ernest, Paweł, wy będziecie drużyną B.
Ej, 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 jaka B? Jaka B? B jak brawura.
B, B, B.
Igor! Tył! Out, out! Kryj Pawła.
Paweł!
Out!
Out, out!
Igor, jesteś?
Dawaj, dawaj! Dobra, rzucam! O, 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 o! Ej, on gra, on gra!
No dawaj!
Dawaj mi! Nie!
Podaj, graj od razu!
Dobra, gra! Dawaj!
Zgubiliśmy piłkę!
Na całe szczęście chłopaki znaleźli piłkę, dograli mecz do końca i dwoma punktami wygrała drużyna Ernesta. Drużynę przegranych zapraszam do środka na coś specjalnego. Przegrana drużyna otrzyma bardzo relaksujący masaż, a tak się składa, że ostatnio uzyskałem 5-gwiazdkowy certyfikat do masażu, więc zapraszam pierwszego chętnego.
To ma być kara?
Igor, idziesz pierwszy.
Ale to ma być kara? Zarąbiście. Masaż? Panie, czekałem na to od wieków.
Tutaj mogę zacząć?
O tak, tak. O! O tak, tak.
Tak, dobrze.
Tutaj.
Dobrze ci?
Mocniej, mocniej.
I co, zasnąłeś?
Nie.
Kurde. Dawaj kolejnego. I co, to samo, co zwykle?
Nie, o!
Dobrze?
O, stary. A weź może po twarzy.
Po twarzy?
No tak od tyłu, tak na policzki.
Masaż, to dawaj się, obracaj się. Dobra, zrelaksuj się. Poczuj się, jak relaksuje się całe twoje ciało. Minęło już jakieś 5 minut, a Wiktor dalej nie otwiera oczu. Co znaczy, że chyba zasnął.
Ej, czekaj, czy on zasnął?
Tak.
Stary, to oznacza karę.
Teraz będzie mały psikus, a kara będzie później. Wszystko mamy gotowe? Jesteś gotowy?
3, 2, 1.
O! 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 Co jest? Ej, chłopaki, autentycznie nic nie słyszę na prawe ucho.
Stary, zasnąłeś.
Nic nie słyszę na prawe... Jeszcze łeb?
Chyba trochę przesadziliśmy.
Nie, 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 jest git.
I to była kara i odpadam.
Stary. Nie, nie, teraz cię czeka kara, chodź. Dobra, Wiktor, i co? Jak?
To powiedzcie.
Jak się czujesz?
Co to jest? To strasznie śmierdzi. Czekaj, oj, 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 oj!
Teraz przygotujcie się, bo za 30 minut widzimy się na dworze, a tam czeka was specjalny bieg. Tu jest meta. Gotowi? Do biegu? Start! Ej! Przegrałeś, przegrałeś!
To była chłopa! Ej, to było niesprawiedliwe!
Igor, gratulacje!
Wygrałem?
Przegrałeś. Zapraszam do środka. Dla przegranego mam coś naprawdę kuszącego. Gofry! Ale nie ze zwykłym syropem, a z takim syropkiem na sen. No i teraz to na pewno uśpi uczestników. Igor, na pewno bardzo zgłodniałeś po tym biegu, więc mam tu dla ciebie coś specjalnego.
O, co? No, tak się składa, że tak.
Zobacz.
Uuu, świeżutkie.
Zjedz sobie, stary, to na pewno pomoże ci wygrać.
Dobra. Temu co? Zarąbiście, mam świeżutkie gofry, widzowie. Tak się właśnie wygrywa challenge. A... Jakoś dziwnie smakują. Ale gofry to gofry, jemy dalej.
Ty, Igor, Igor! Tam jest żółty śnieg! Ho! Pobawimy się w śnieżki!
Zostawił tyle gofrów. O kurczę.
Dobra, widzowie, jak sami widzicie, jesteśmy już tu tyle godzin, sam jestem zmęczony. Docencie to poświęcenie, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Tritsus. A teraz zobaczmy, gdzie jest Igor. Chwila, czy Igor ćwiczy na sztandze? To kto jest w takim razie w salonie? Ej, Paweł zjadł wszystkie gofry Igorowi! No nic, w takim razie musimy ukarać Pawła. Raz, dwa, trzy.
Brawo!
Gratulacje, Paweł, wygrałeś! Zasnąłeś jako ostatni!
Serio?
Nie.
Nie, przecież nie śpimy.
Właśnie, teraz czeka cię kara. A oto tyrolka zagłady!
Nice, ej, to było mega fajne, mega, co?
Teraz, Paweł, możesz iść do domu.
Dzięki, elo.
Dobranoc, a my wracamy i czeka nas jeszcze
Ej, grand finale!
Grand finale.
Nice!
Zostało już tylko dwóch uczestników. Igor z Ernestem trzymają się naprawdę nieźle, więc muszę im troszkę utrudnić, więc postanowiłem im troszkę podkręcić atmosferę w domu.
Widzowie, jest strasznie gorąco w chacie. Nie mogę już tutaj wytrzymać, więc postanowiłem, że będę robił pompki, żeby po prostu bardziej się spocić, żeby ten pot mnie trochę ochłodził, więc co? Lecimy z seryjką. Od razu zaczynam się pocić i od razu już czuję te fale zimna, które nadchodzą, więc jest trochę lepiej.
Ej, w tej chacie jest tak gorąco, że zdaje mi się, że Oskar coś majstrował przy piecu. Ale ja mam na to lifehacka, mam nadzieję, że nie uzna, że to oszustwo. Przyniosłem tutaj całą siatkę z lodem i napełniłem wannę lodowatą wodą. Więc sami wiecie, co to oznacza. Zimna kąpiel, czyli rzeźkość oraz rozbudzenie. Ach, wchodzimy tutaj. Oj, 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 oj. Na początku przygotujmy trochę tę wodę. Powrzucajmy tutaj lód. Lecimy. Okej. O. O, o, o! Widzowie, co jakby głupi pomysł, wolałem jak było mi gorąco. O, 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 nie wiem, ile tu wytrzymam.
Kolejnym wyzwaniem będzie szybki mecz ping-ponga do 3 punktów, a więc panowie, czas start.
Oglądałem ostatnio Chińczyków, jak grają w ping-ponga i oni robią tak, że podrzucają i pyk. Oj.
Brawo, 1-0.
Nie jestem Chińczykiem.
O, ej, ten stół jest krótszy niż do ping-ponga. Kurde, 2-1.
A do ilu gramy?
Do 3.
Dobra.
O, 2-2.
Finalny serwis, widzowie. Wygrałem.
Nie.
Przegrałeś?
Ej, czy ty chcesz iść spać, Igor?
No chyba tak.
I się podłożyłeś?
Nie, nie, nie.
On chce iść spać, tylko zapomniał, że są kary.
Igor, zapraszam cię na masowanie kości. A więc nadszedł czas na łamanie kości. A tak się składa, że mam także 5-gwiazdkowy certyfikat na łamanie kości, więc Igor, zapraszam cię.
Stary, ogólnie spoko, zrobimy to, ale muszę najpierw iść do toalety.
Do toalety?
No, stary, na szybko siku muszę zrobić.
Teraz? Dobra, to leć
No,
No bo
szybko, szybko,
dobra.
jak go przyciśniesz, to wiesz, co się może stać, nie?
szybko. Wiem, wiem. Ale wiesz, Ernest, że jeszcze jest jeden uczestnik, który nie spał całą noc.
No Igor.
Nie, nie, jest nas trzech.
Jak to trzech? Miłosz.
Nie, mi już się stary nie liczy.
Okej, no to... Że...
Ja nie spałem, stary, całą noc.
Chwila, czy ty jesteś też uczestnikiem?
Jestem uczestnikiem i będziemy w trójkę rywalizować w ostatniej konkurencji.
To bardzo utrudnia sprawę, bo myślałem, że już zwycięstwo jest pewne, dlatego że Igor trochę przecież zjadł wtedy tych gofrów i myślę, że go zaraz może odciąć. No dobra, no to czekamy.
Ej, dobra, minęło już chyba z 15 minut. Gdzie jest Igor? Chodźmy zobaczyć do łazienki.
Coś tam cały czas leci, ale Igor nie wychodzi i mam jedną teorię.
Zasnął?
Ziomek zasnął na klopie.
Sprawdźmy.
Zamknięte, czekaj, ale spokojnie. Patrzcie, mam klucz do tego kibla. Ach. Zasnął. Dobra, to co robimy? Bo to jest dobra okazja.
Robimy teraz znowu małego psikusa. Chodź, pokażę ci, o co chodzi. Najpierw wywabię Igora śmierdzącą bombą z kibla.
A potem ja przywalę mu mąką.
Co się dzieje? Ej! Co się dzieje?
Gratulacje, Igor!
Ja nie spałem, ja nie spałem!
Zasnąłeś!
Piąteczka, mordo, odpadłeś! Czyli co? Finał.
Finał, czyli stary, przechodzimy do kolejnej konkurencji. Przed nami ostatnie wyzwanie, czyli ten, który utrzyma się na taborecie dłużej, wygrywa.
Mhm.
Ej, tak jest mega za łatwo.
No.
Proponuję, żebyśmy to zrobili, ale na jednej nodze.
Co? Okej. I dawaj jeszcze przysiad, Oskar.
Przysiad? O nie, stary, ja nie jestem tak wyćwiczony.
O!
O nie!
O!
Dobra, trzymam się, trzymam się.
O!
No nie!
Ej, spadłeś!
No nie!
Nice! To oznacza tylko jedno, widzowie, że udało mi się wygrać ten challenge. Co tutaj było do wygrania właściwie? Oskar, co wy... Chwila. Oskar, co ja wygrałem? Wiecie co? Nie pamiętam, co wygrałem, ale tutaj był przygotowany taki tort z bitą śmietaną i chyba wiem, czemu on tutaj stoi. Do kary, a to oznacza tylko jedno.
Co jest?
Oskar, czy to była kara dla mnie? Myślałeś, że przegram?
Jak? Ja wygrałem!
No przecież zasnąłeś!
Nie zasnąłem!
Czekam na przelew 10 tysięcy na konto. I widzowie, dziękujemy wam za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnym. Tu na tyle, na razie.